Parę dni temu na kanale Bandai Namco naszym oczom ukazał się już kolejny materiał z gry Little Nightmares trzy. Trailer nosi tytuł Jesteście obserwowani i skupia się na przedstawieniu nam kolejnej postaci, której będziemy stawiać czoła w trzeciej odsłonie serii. Film trwa niecałe dwie minuty, ale postaram się opisać go na tyle, na ile będę w stanie, także zapraszam do oglądania. W przedstawionym materiale dwójka głównych bohaterów pojawia się w fabryce słodyczy. Jest to miejsce, gdzie na rozbudowanym systemie taśmociągów powstają owe produkty. Jednak żeby nie było tak dobrze, jak się wydaje. Miejsce to nie wygląda zbyt higienicznie, a otyłe kreatury tam pracujące są przewożone i trzymane na linach z hakiem, aby produkcja stale utrzymywała dynamikę pracy. Prawdopodobnie rygor jest tam tak ogromny, że pracownicy, którzy nie są w stanie wykonywać swoich czynności, po prostu padają z przemęczenia, a ich zwłoki są wyrzucane do odpływu wraz z cukierkami, albo po prostu trzymane w składziku. Swoją drogą, jeśli ktoś wie, co tu jest napisane, to niech da znać, bo ja do tej pory się zastanawiam i nie mogę tego rozczytać. No i oczywiście przez całą naszą wędrówkę po tym miejscu towarzyszyć będzie nam wzrok pewnej postaci, czyli głównego przeciwnika tego aktu. Jest to wysoka postać kobiety, która z twarzy bardzo przypomina mi postać nauczycielki z drugiej części serii, dodatkowo posiadającej cztery ręce i stale obserwującej nas z kamer rozmieszczonych w każdym pomieszczeniu, w jakim się znajdujemy. Nie ulega wątpliwości, że posiadając wgląd na nasze poczynania, będzie ona miała wpływ na nasze ruchy, które z pewnością będzie chciała nam utrudnić. My zresztą też nie pozostaniemy jej dłużni, ponieważ w filmie widzimy, jak nasze postacie, odłączając wtyczkę od zasilania, przerywają pracę wszystkich maszyn produkcyjnych. Nagle nasz oponent wpada w szał, po czym zamierza osobiście się z nami rozprawić. Low i Alone stoją ze słodyczami w rękach, jeszcze nieświadomi tego, że za ich plecami wyłaniają się wszystkie cztery ręce antagonistki, które po chwili zmuszają ich do wymagającej ucieczki przez całą fabrykę, czyli raczej klasyczny scenariusz, na którym bazuje każdy boss w tej serii. Jako dodatkową informację mogę powiedzieć, że szefowa tej fabryki najprawdopodobniej ma hobby związane z szyciem sukienek, co możemy widzieć po scenie z jej schowka, w którym znajduje się parę sukienek oraz maszyna do szycia. Trailer kończy się ujęciem na monitor, po czym dostajemy jumpscare tej babki, w którym możemy dokładnie zobaczyć jej twarz. No i jeszcze na koniec informacja, że gra wychodzi w następnym roku, o czym najprawdopodobniej każdy wie. Powiem szczerze, że ten zwiastun wydaje mi się całkiem ok. Design tego bossa nie jest według mnie jakąś wielką rewolucją. Tak jak mówiłem, przypomina mi ona coś na wzór nauczycielki z drugiej części, nie licząc paru szczegółów. Ale intryguje mnie sam motyw kontroli nad planszą przez tego przeciwnika, o ile faktycznie to będzie miało miejsce. A jeśli chodzi o mapę, to tu też nie czuję zbytnio nowości w stylistyce oraz umiejscowieniu. Mimo tego, iż jest to fabryka, to wygląda ona bardzo podobnie do więzienia z początku pierwszej odsłony, w którym czuć było podobny klimat jak tutaj, lecz tam byliśmy bardziej osamotnieni. Mam nadzieję mimo wszystko, że gameplayowo to się obroni i będzie to solidny tytuł, który dorówna poziomem swoim poprzednikom.
To już wszystko w tym materiale. Jeśli macie własne opinie na temat tego zwiastuna, albo jeśli był obecny jakiś element, na który nie zwróciłem uwagi, to serdecznie zapraszam do sekcji komentarzy. A ja się z wami żegnam i do usłyszenia.